Gdy świat mówi milcz, to wtedy Duch Święty mówi dawaj świadectwo, bo Ewangelia najmocniej wybrzmiewa w sercu niezłomnego świadka. Myślę, że każdy z nas był w takiej sytuacji, kiedy trzeba było złożyć to świadectwo naszej wiary. I myślę, że każdy z nas również był w takiej sytuacji, że tego świadectwa wtedy nie złożył. A ta Ewangelia dzisiaj przypomina nam o tym, że w każdej takiej sytuacji Jezus nie zostawia nas samych. Daje nam Ducha Świętego Pocieszyciela, ale też Ducha Świętego, który będzie nam podpowiadał, co wtedy mamy mówić. Więc nie możemy się lękać. Musimy dawać świadectwo w każdym miejscu, w każdym czasie, wobec wszystkich ludzi, którzy staną na naszej drodze.